Dobra.
Immunitet.
To lecimy rankedy i zobaczymy, jak nam wyjdzie. Może pójść bardzo dobrze, ale pewnie pójdzie bardzo źle. Tak mi się wydaje trochę biedny ten event, w sensie nie ma tu naprawdę <laughs> nic ciekawego. No dobra, może skiny niektóre.
Nawet żadnego trybu nie ma.
No właśnie, zazwyczaj były jakieś nowe tryby, a tutaj no nic. O, jest meczyk.
Haha, jestem wyżej.
Jak zawsze. Dlaczego wszyscy piszą Sky bez E na końcu? To nie jest Sky, to jest Sky.
To nie Sky, to Sky, a nie Sky, a może Sky?
Nie no, Sky to jest.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Co tak?
Bandredge.
O. Bandradge.
Dradga?
Dradge.
<laughs>
Okej, trzy kropki. Zacne komentarze, zacne.
Bo typ chciał flanka. Oj.
Ojoj.
Weź nie flanka jak nic. Nie popatrzy, że już mamy.
No. Bo przecież ja jestem ważniejszy. Ja będę lepszy.
Tak. O.
No. Czy ja wiem, może już lepiej niż niech tym flankiem pójdzie.
Oho! Pierwszy level. Drugi level.
O Jezu. Za jakie grzechy. Powinno być tak, że możesz grać rankedy dopiero jak masz powiedzmy 10. level, nie, 10 nie, no, 8 level chociaż na przynajmniej dwóch postaciach z każdej kategorii.
No.
Atlas.
No spoko.
Ready to work.
Wzięli najgorszego tanka, jakiego mogli.
Jenosa?
Nie, tanka. Inarę.
Strixa!
Tak. Inarę. Nie lubię grać przeciwko Inarze.
No dobra, Inara jest wkurzająca.
Nie bardziej niż I. Ale.
No nie, Eevee. Weź usuń Eevee z gry.
Okej.
Wchodzi do plików Paladins, klika delete, już.
<laughs> 10. level, 7 level, 14, drugi, czwarty. Nie będzie aż tak źle.
No, może ten wpierdol, który nam zafundują, nie będzie taki mocny.
Nie no, bez przesady. Serio nie będzie. Przynajmniej nie mają 50 Eevee.
Mamy... Racja. Mamy dobrego healera, to jest plus.
Ale no, Willow.
No ta, racja.
No trudno, spróbuję ją jakoś tam zajebać.
Will you put on a show if I win?
Jaka jest historia Vivian?
Vivian, ona była w tej armii magistratu. Jest w armii magistratu. No jest w armii magistratu.
I tylko tyle.
No ta. I podobno nie jest... W sensie jest w armii magistratu, ale podobno walczy tylko po to, żeby uciszyć jakąś osobę, która zna jej sekret.
Serio?
No.
A co to za osoba?
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Jaki to
No jakbym znał ten sekret, to bym był tą osobą, więc no. Co ona zrobiła? Podniosła ścianę i od razu ją zniszczyła. Kurde, znowu ta ściana. Ona naprawdę nie ma, ona to jest taki inna Trump. Trumpinara, no tak. Boże, dać Inarze skin Trumpa. I tak gdy stawia ścianę, mówi no way Mexicans.
<laughs>
No, jest American, więc w sumie. O, zabiłem kogoś, lol. No, ślub strzelałem. Willow, Gi. No.
Ale ogólnie bardzo dobra Inara. Nie wiem, jak my to wygrywamy.
No, No, ona mnie tam co chwila kontruje, nie? Tam stawia mi ścianę jakąś, którą od razu potem niszczy. Mam tyle hajsu, że nie wiem co kupić, jestem bogaty. No, punkt ładnie pusty. No, pff, fajny ult. Co?
Ona sobie po prostu chodzi przy...
<laughs> Właśnie widzę. To Willow chyba nie wie, że ona może latać na ulcie. Macie tarczę, tarcza was ochroni.
Zawsze się zdarzały.
To ja się pobawię w tureta. Ja teraz jestem turetem. Lol, nope. A kurde, mogłem postawić ścianę, żeby jej zablokować tego ulta. No trudno. O nie, nie, nie. Prawie przegrałem bitwę na snajperki, ale zrobiłem bardzo mądry ruch, nazwany taktyczne wycofanie. I wcale to nie jest po prostu inna nazwa na tchórzostwo, wcale.
Dobrze, że mi poradziłeś kupić tą postać.
No widzisz, jaki ja mądry, nie? Bo wiesz, Seris mi dała cynk, nie? Ona tam przyszłość widziała i ona wiedziała, że będziesz tym grał i wiedziała, że nam dobrze pójdzie i tak to się kończy.
Zdecydowanie.
Double kill.
Kto to serii? <laughs> Nie lubię. Easy.
A Seris to jest ta lewitująca, co leczy, nie? Ta taka, ta co klony swoje robi.
Tak. O, brawo.
<laughs> O! To jest ten double kill pewnie mój, no. I ban, i drugi ban. No a tam nie trafiłem. I double kill. No, to było dumne zagranie. Do boju rankedy. Road to Grandmaster in Paladins. Can you ban Inara? Ale Inara na tej mapie jest taka sobie, bym powiedział.
Ale proszę.
No, jak ładnie prosi.
I nara.
Inarak.
I to tak dosłownie rak.
<laughs> Jedyna kwestia, w której się zgadzasz z kebabem.
Tak.
Chce mi się grać Atlasem, czy może Pipem?
Chce ci się grać Atlas.
Ale nasz healer to drzewo z drugim levelem.
Trudno. Trudno.
Customize your champ.
Masz mam tarczkę, poradzimy sobie.
<laughs> Moją tarczę. Która albo jest co 15 sekund i jest taka mała, że najwyżej ja się za nią ukryję. Albo taka, że jest na całą mapę, ale ma cooldown jakieś tak 25 lat.
<laughs> Tak. Ale nie bój się, oni mają Maldambę.
Aha, to tak jakby nie mieli healera.
Tak. Nie no, Zin drugi, Maldamba czwarty,
No dobra.
Tyra dziesiąty, Żółw szósty. Tylko tego Terminusa się obawiam.
16 level, no to on będzie najpewniej próbował naładować ten, jak to się nazywa? Będzie próbował naładować wirem swój ten prawy przycisk i jak najwięcej wystrzelić tych kulek, no bo no to jest otwarta mapa i tym toporem dużo nie zrobi. Co by tu? A, Chronosa jak zawsze, po staremu.
Let the battle begin.
Dobra, Protang leci przejąć punkt. I taktyczny recall.
An enemy has drawn first blood.
Damba ma low. A.
Stop the payload.
O, widzę tu Zina. Zin ma low. No i healer.
Masz tarczę, daj sobie radę. Terminus leży. Tyra też leży. I Damba ma low. No. Jak ja kocham, gdy jakiekolwiek CC wyłącza mojego ulta.
30 seconds remain.
Makoa leży.
15 seconds remain.
Damba, damba, damba.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Czy chyba trafiłem dwie osoby jednym prawym przyciskiem, o Jezu. Nie wiedziałem, że tak się da. Nice. I ile mamy ultów? Raz, dwa.
Shield break na dwójce. Giń żółwiu.
Biedny Makoa.
Oczywiście na Maldambę.
Który ma jakże dużo shielda. Czy jeśli byś wziął zdolność Bulldozer, to mógłbyś szybciej zniszczyć broń przeciwników?
Capture point spawning in 15 seconds.
Nie wiem.
Please take Cauterize. No, mogłoby się w sumie przydać.
5, 4, 3, 2, 1.
Lecę teraz na high ground i pójdą na nich bany z powietrza. Bany, rains from above. Shit.
Kurde.
Małpa na ulcie porobiła. Boże, małpa, żółw na ulcie. Nasz snajper sobie chyba tak lekko nie radzi. Pff.
Enemy killing spree.
No, próbowałem się utrzymać najdłużej jak mogę. Ale powtarzam, naszym jedynym healerem jest drzewo.
Enemy killing spree.
Czemu on do mnie nie podszedł? Sarumleme pole. Jezu, jaki mam bug dziwny. O. Kurde. Chciałem tą tyrę trafić, ale się przesunęła. I tak trochę niezbyt. Dawaj snajper, porobisz ich wszystkich sam. Będąc 5 metrów od nich. Boże, on tak bardzo nie umie w bycie snajperem. Ej, właśnie, oni mają Terminusa i Makoę i jak oni ultują, to ja mogę ich do 1 HP wycofać przecież.
4, 3, 2, 1.
No i nikt nie podszedł. Obrona idzie nam zdecydowanie lepiej niż przejmowanie punktu.
No, mam ulta.
Just spend these credits soon.
Nice.
Dalej.
<laughs> W sensie tego pierwszego?
Ta.
O. Kurde, Zin. Maldamba mi uciekł z 1 HP. No you don't. Umarłem, ale było warto. Uderz mnie ktoś, nie mogę zejść z konia. Znaczy chyba z konia. Chyba ocaliłem życie Sky. Chyba. Aha. On jest odporny na CC, gdy ultuje? Zin? Ciekawe. Właśnie, planowałem zrobić McCreemu, że jest nieśmiertelny, gdy ultuje.
To nie.
Enemy killing spree.
Szybki reload, recall i leci.
Kurde, zastanował mnie, help! O dobra, nieważne, daję sobie radę.
You a present.
Nie ma. Aha. Nie, haha. Halo, panowie, dwóch na jednego tak się nie robi, no. To jest illegal. Trzech na jednego.
30 seconds remain.
Haha. Już myślał, że ucieknie, a tu takie.
15 seconds remain. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
No, I don't.
1. Overtime.
Nie. Dobra, mamy ostatni push i prawie dwa ulty.
Enemy double kill.
Przynajmniej dotknąłem.
Enemy killing spree. Overtime.
Hej, zróbmy umiejętność, która nie jest ani trochę broken. Nie powiedział żaden twórca gier nigdy.
Enemy killing spree.
Już myślałem, że ta Sky nie wejdzie. O.
No.
Defeat.
A przecież już Gruvela przyciągali, sekunda więcej. No, więc tak, na razie to by było na tyle. Link do Polish N00bs Squadu jest w opisie. I przydałoby się zagrać innymi postaciami, tak teraz myślę, ale cóż, może to kiedy indziej.